Nasz pokój hotelowy. Podamy numer trzysta trzynaście. Karta. I co tu jeszcze na początek? Szafa, jak szafa. Sejf, kocyk. Lodówka. A co w lodówce? Zobaczymy. O, każdy jest ciekawy, na pewno co jest w lodówce.
Puste półki.
W lodówce są dwie wody powitalne. I teraz pokój. Pokoik. Taki pokoik. Chyba duże łóżka, porządne. Mamy już to bardzo duże łóżka. O, mogą być na miękkość. Sofa. A to chyba na trzecią osobę, jakby chciał. Tutaj sobie jeszcze możemy kogoś zaprosić, jak przyjedzie dzisiaj. Klima, klima, klima. Balkonik. Spokojna dzielnica. Góry. I gdzieś jest morze, chyba tam. <laughs> Chyba tam gdzieś jest morze.
Mm. Chyba tam.
Zobaczymy. Pójdziemy zaraz, bo dopiero co przyjechaliśmy. No i dobra, i okej. I koniec na to.